Witamy serdecznie ze studia Rodzinnego Konkursu Biblijnego. E, witamy Was bardzo serdecznie całą naszą rodziną. Bardzo się cieszymy, że wiele osób i bardzo wiele rodzin chce wziąć udział w naszym konkursie.
Cieszymy się, że poprzez ten konkurs możemy promować czytanie Pisma Świętego w rodzinie.
Szczegółowe informacje dotyczące naszego konkursu znajdziecie na stronie internetowej. Adres tej strony wyświetla się na pasku poniżej w dolnej części ekranu. E, całość projektu i konkursu przygotowała młodzież z telewizji Akademii Młodzieżowej. E, ta organizacja działa przy wielu parafiach Archidiecezji Lubelskiej. Ale zobaczmy, co robią dzieci.
Tato, a dlaczego Józef i Maryja musieli uciekać do Egiptu?
Wiesz, syneczku, tam w królestwie, gdzie narodził się Pan Jezus, panował bardzo zły król Herod. Ten król chciał zadbać o to, żeby być królem całe życie. I kiedy dowiedział się o tym, że może narodzić się nowy król, chciał zrobić wszystko, żeby go zabić. Ale nad świętą rodziną czuwali aniołowie, Pan Bóg posyłał im dobrych ludzi. Posyłał im trzech królów. Właśnie takiego mama wycina teraz. Trzech królów i ci trzej królowie dostali też informację od anioła, żeby nie wracali do Heroda, żeby mu nie mówili. Herod, przestraszony tym wszystkim, chciał zabić wszystkie dzieci. Ale anioł powiedział we śnie Józefowi: uciekajcie do Egiptu, bo król Herod chce wam zrobić krzywdę. I tym sposobem e, można zobaczyć, jak Pan Bóg czuwał nad świętą rodziną, tak jak czuwa nad naszą.
Ja też bym chciała pojeździć na wielbłądzie.
Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Właśnie o tym jest ta piękna pastorałka, o tej historii, którą opowiadał tata.
Zaraz zaprosimy wszystkich do oglądania pierwszej zagadki biblijnej. E, przypominam, że nagrodą w naszym konkursie jest dwa tysiące pięćset złotych dla pierwszej rodziny, która dostarczy drogą mailową prawidłową odpowiedź.
Zapraszamy również do oglądania kolejnej zagadki, która zostanie wami wyemitowana drugiego czerwca w niedzielę o godzinie dwudziestej.
Zapraszamy do oglądania pierwszej zagadki biblijnej.
Julka, podasz mi sól?
Antoni, zdejmij łokcie ze stołu.
Nie jestem Antoni, tylko Antoś.
Mamo, pomożesz mi z matmą?
Masz też ojca. Niech ojciec też się dowie, że ma dzieci i zajmie się twoimi lekcjami, a nie tylko motorami i pracą.
A twoje hobby to latanie do matki. Ty byś się mogła więcej lekcjami zająć.
Jak możesz?
No tak, specjalność naszego rodzinnego zakładu. Najlepsza przyprawa do jedzenia to kłótnia. Przestańcie się w końcu kłócić!
I co, jesteś z siebie zadowolona?
Czy chcesz rozbić te talerze?
Weź ty się już w ogóle więcej nie odzywaj.
Poświęcasz dużo więcej czasu kolegom niż rodzinie. Dom to nie hotel. Czasami żałuję, że wyszłam za ciebie. Mam ochotę wyrzucić tą twoją motorową kurtkę za okno.
A ty to co, mądrzejsza może? Ciągle do mamusi chodzisz gadać, paplać. Ja się z tobą żeniłem, nie z nią. I myślałem, że jesteś mądrzejsza.
Ty, jak mogłeś?
Biegnij do swojej mamusi, wiesz?
Już, już, otwieram.
Cześć, mamo.
Cześć, córuniu. Aniu, co się stało? Znowu pokłóciliście się.
Nawet nie pytaj, o co chodzi. To już jest koniec.
Chyba nie jest tak źle. Opowiadaj.
Pokłóciliśmy się. Powiedział, że jestem głupia.
Tak ci powiedział?
Ale ja też na niego krzyczałam. Właściwie to sama zaczęłam tą kłótnię. Mamo, nie wiem, co będzie dalej.
Może coś poradzimy.
Przecież to do niczego nie prowadzi. Nie chcę tych kłótni. Co z dziećmi?
Aniu, ja mogę się tylko za was modlić.
Cześć Paweł. Co jest? Wyglądasz, jakbyś się z tirem zderzył.
Weź nic mi nie mów, znowu pokłóciłem się z Anką. Dzisiaj to już wybitnie ostro.
Daj spokój, przejdzie wam. Co znowu? Czy stary, muszę lecieć? Napij się piwa, tylko nie za dużo, bo to w niczym nie pomoże. Cześć!
Dzień dobry, karta dla pana.
Boże, co ja robię?
Czy wybrał już pan to, co jest dla pana najlepsze?
Właśnie się zastanawiam, co będzie dla mnie najlepsze.
Najważniejsze, żeby podjąć właściwą decyzję.
Co podać?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę ten bukiet.
Proszę bardzo, dla żony.
Tak, tak, dla żony.
Proszę, wszystkiego dobrego dla żony.
Dziękuję uprzejmie.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.